Siemanie, widzicie ten piękny teren za mną? Postanowiłem właśnie, że tutaj stworzymy pułapkę na cheatera na trybie RFSMP. Na samym początku, by złapać cheatera, trzeba przygotować solidną pułapkę. A z racji, że w robieniu pułapek mam już doświadczenie, to przygotowałem coś naprawdę bardzo prostego, ale mi się wydaje, że będzie to działało. Otóż zaraz tutaj pod ziemią jest postawiona taka skrzyneczka ukryta z takim oto diamencikiem, więc myślę, że to zadziała tutaj na jakiegoś X-rayowca, który będzie chciał się szybko wzbogacić i znaleźć jakiś skarb. Widzicie ten mały czerwony punkt? Jest to właśnie nasze miejsce, w którym ukryliśmy naszą pułapkę. W okolicy mojej pułapki już zaczęła tutaj krążyć jakaś osoba, także zaraz całkiem możliwe, że złapiemy cheatera. Zobaczcie, mamy tą właśnie osobę, którą widzieliście przed sekundą na mapie. Zbliża się do naszej pułapki, ale w sumie no, on odpalony nie jest, także go zostawimy w spokoju. Okej, zobaczymy, co teraz się będzie działo. Zbliża się druga osoba na jakimś speedzie. Co jest grane? To jest cheater! Nie no, ja nawet nie będę czekał, aż on się tam wkopie, po prostu dostaję od razu banicję gościu. Gościu jest tak odpalony, że kurde, aż by się wstydził.